Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie powiedziałam, żeby osoba odpowiadała tak. Kto miał kiedyś do czynienia z tańcem klasycznym?
No ja, ale miałam.
Proszę, dziewczynko, nie, nie rozśmieszaj mnie. Przecież to widać, że nie.
Dziewczynko.
Proszę bardzo, wszyscy wstajemy. Proszę. Stajemy na palcach. Do góry, do góry. Uuu, uu, uu. Dobrze.
Adam, nie przejmuj się. Nie przejmuj się, Adam, dobrze jest.
Sukieneczka. Sukieneczka. Ty lepiej nie. Sukieneczka. Sukieneczka. Szybciutko, szybciutko, nie mamy całego dnia. Szybciutko, jedziemy.
Kurczę, zepsułem. Przepraszam panią, że pani zepsułem. Tutaj, ale...
Spokojnie.
Tak?
Wiedziałam, że już się zaczyna, już się zaczyna. Już. Chłopczyku, ci pomogę, bo widzę, że ty ładny jesteś, ale nieogarnięty.
Ładny jesteś, ale nieogarnięty. To wspaniałe, bo to się zgadza, że jestem nieogarnięty oczywiście.
Proszę bardzo, podchodzimy do drążka. O ile wiecie, co to jest drążek.
Ja wiem, co to jest drążek.
O, proszę, mądra się znalazła, dobrze. Proszę bardzo, pozycja pierwsza, pięty łączymy. Bardzo pięknie, bardzo pięknie. I uwaga, lecimy dalej. Proszę bardzo, relevé, relevé. Trzymamy, trzymamy, relevé. Relevé, proszę, do góry. Chłopczyku, pokaż mi, jak obciągasz. Pokaż mi, jak obciągasz.
Tak jak każdy.
Stopy, jak obciągasz.
Tak? A, to tak jak ja tylko.
Mocniej, mocniej do góry. Mocniej do góry. Dobrze, bardzo dobrze. Trzymamy to. I teraz uwaga, rodzimy macicę. Proszę bardzo.
Co?
Czyli z relevé przechodzimy na demi-plié. Powtarzamy wszyscy razem. Demi, plié, demi, plié, demi, plié.
Już nie wiedziałem, czy nie lepiej było, jakbym w tym uczestniczył, bo dzięki temu nie musiałbym na to tak patrzeć.
Proszę bardzo, pytanie do leniwców. Co to jest za pozycja petit légency?
Petit légency. Ja byłem na Francji.
To jest taka. Dwie nogi tak i jedna idzie do góry i potem tak w bok.
Mhm. Mhm. Pani tak myśli, tak?
Tak myślałam.
Tak myślę, tak?
Ja też tak myślę.
A Ilis Manory?
Na W F-ie nie miałem nigdy tego.
Nie ma takiej.
Nic nie umiecie, gówno wiecie.
A.
Dobrze, proszę bardzo, odpowiadacie mi na pytanie, skąd wychodzi noga, kiedy z pozycji, jeżeli po pont przechodzimy przez pozycję Jean Renault i wchodzimy w z battement tendu. Skąd, proszę bardzo, wychodzi noga?
Z dupy.
Z, z dupy, bardzo dobrze.
Zawsze.
Bardzo dobrze, z dupy zawsze wychodzi, bardzo dobrze.
Dziękuję.
Myślałem, że żarty o obciąganiu będą najgorsze, ale najgorsze jednak było przede mną.
Muzyka!
Tylko nie jezioro łabędzie.
Nie mogę na Adama patrzeć.
Lubię bardzo tańczyć. Bardzo chętnie w to wchodzę.
O jo! Sorry.
To już trzeba to tańczyć trochę. To już jest chyba na trzecim roku baletowania.
Ale Zośka jest rozciągnięta. Widać, że ćwiczysz. Pa. Kurde, to trudne jest, słuchaj, patrz.
Zaczęłam robić twerk przed nosem Lolka w spódnicy baletowej. No, brawo Zosia, brawo.
Tyłkiem centralnie przede mną, żeby mnie rozbroić. Ja siedziałem tylko tak.
Przepraszam cię, mężu.